Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale na moim kanale. Tak więc, jeśli chodzi o filmy top 5, to zawsze się one dobrze klikają. Jako że obejrzałem już dość dużo seriali, to ten film ciągnie się za mną bardzo długo. Ci, co mnie nie znają, powiem tylko, że jestem osobą, która przepada bardziej za antagonistami niż protagonistami. Sądzę, iż dobrze napisany antagonista ciągnie za sobą protagonistę. Kim byłby Batman bez Jokera? Czarne charaktery mają zawsze ciekawszą historię. Człowiek z natury nie rodzi się zły, to życie sprawia, że robi złe rzeczy. A bohaterowie są nudni, są dobrzy, bo mieli dobre życie i ciocia powiedziała, by ratować innych. Potem na wycieczce szkolnej zostają ugryzieni przez radioaktywnego pająka, umiera ich wujek i nagle ratują świat przed zagładą obcych z kosmosu. Tak to pokrótce wygląda w typowych historiach superbohaterskich, ale w tym filmie skupimy się na innych antybohaterach. Zapytacie się, jak można lubić tych złych? Przecież robią tyle niemoralnych rzeczy.
Ha ha! Easy peasy lemon squeezy.
Dobry antagonista musi być charyzmatyczny, wyróżniać się jakąś cechą szczególną, inteligentny, by zaskakiwać swojego przeciwnika, musi być zły. Jako widzowie musimy doświadczyć na własnej skórze, że z nimi to nie ma żartów. Konflikt między antagonistą i protagonistą musi być wyraźny. Najlepiej jakby nasz bohater został mocno zraniony przez swojego przeciwnika, fizycznie lub emocjonalnie. Antybohater musi mieć zrozumiałą dla siebie misję, która powoduje wszystkie te złe rzeczy, które robi. Bycie złym samym w sobie nie jest pociągające. To, że przybywasz z innej planety tylko by zniszczyć Ziemię, bo masz to w naturze i nazywają ciebie niszczycielem światów, jest po prostu nudne. Dodatkowo fajnie jakby był wątek, że pomimo wszystkich różnic, jakie są, protagonista musi współpracować z antagonistą w ramach większego celu. Wtedy jako widz dostrzegamy więcej rzeczy, które łączą niż dzielą tych dwóch bohaterów. W tym materiale przedstawię swoją subiektywną top 5 listę antybohaterów z seriali. Oczywiście pojawią się spoilery odnośnie niektórych seriali, więc oglądasz na własną odpowiedzialność. Lista jest ta od najgorszego do najbardziej wrednego antagonisty, jednak to nie ma wpływu na to, że wszystkie antypostacie przedstawione w tym materiale są moimi ulubionymi złymi bohaterami ze wszystkich seriali, jakie oglądałem. Jeśli odcinek ten wam się spodoba, to mogę zrobić drugą część, gdzie przedstawię wam filmowych antybohaterów lub też stworzę top 5 protagonistów. Tak więc zaczynajmy. Naszą listę otwiera Crowley. Postać ta pojawia się w piątym sezonie Supernaturala. Nasz antagonista jest demonem z rozdroży, który swoim sprytem przejmuje tron w piekle i staje się królem piekła.
W późniejszym czasie nasz demon współpracuje z głównymi bohaterami i razem walczą z potężniejszym złem. Relacja między Crowleyem a braćmi Winchester jest tak skomplikowana, że w późniejszym czasie nawet zapominamy, że postać ta jest królem piekła i nie została nim bez powodu. Pamiętam jeden odcinek, gdzie Crowley w ramach zemsty zaczął mordować wszystkie osoby uratowane przez głównych bohaterów od pierwszego sezonu. Wtedy sobie przypomniałem. A tak, on nadal jest tym złym i okrutnym. W późniejszym czasie Crowley staje się nawet protagonistą i dołącza do drużyny naszych bohaterów. I jeśli uważacie, że The Walking Dead to telenowela, to spróbujcie się zabrać za Supernaturala. Serial ten ma 14 sezonów, 15 jest w trakcie tworzenia. Każdy sezon ma 23 odcinki, a serial fabularnie kończy się na piątym sezonie. Ja aktualnie jestem gdzieś w połowie 13 albo 14, dokładnie nie pamiętam. Na miejscu czwartym morderca z serialu Dexter. Trinity jest głównym antagonistą czwartego sezonu. Starszy mężczyzna, który okazuje się być seryjnym mordercą. Swój przydomek dostał, ponieważ cyklicznie mordował trzy osoby. Nasz antagonista od razu odkrył drugie oblicze naszego bohatera. Dużo o nim nie mogę powiedzieć, ponieważ serial oglądałem w liceum, ale pamiętam, że ten antybohater utknął mi w głowie na długie lata. Zawsze jak pojawiał się na ekranie, miałem dziwne uczucie niepokoju, a to, co zrobił głównemu bohaterowi, było naprawdę złe, ale nie chcę wam spoilerować. Serial Dexter ma 8 sezonów, po 12 odcinków każdy, był to najlepszy serial w 2008 roku. Wszyscy moi widzowie zapewne się teraz zdziwili, że postać Negana jest tylko na trzecim miejscu. Serialowy Negan nie dorasta do pięt swojej komiksowej wersji, ale jako że jest to odcinek o antagonistach z serialu, postać ta pojawia się na podium. Ten zły charakter ładnie potraktował naszych głównych bohaterów. Przy jego pierwszym poznaniu z serialu nie tylko zniknął Glenn i Abraham, ale też połowa fanów The Walking Dead, która nie wytrzymała charakteru nowej postaci. Negan jest charyzmatyczny, potężny i komiczny. W postapokaliptycznym świecie nie znika mu uśmiech z twarzy. Antybohater ten jest dobrym liderem, ma potężną armię oraz wiernych ludzi, jednak scenarzyści nie pozwolili mu wygrać wojny z protagonistą. Jest to jedna z tych postaci, która po pewnym czasie przechodzi na dobrą stronę mocy. W 10. sezonie The Walking Dead będzie już po stronie naszych bohaterów. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że aktor Jeffrey Dean Morgan grał ojca głównych bohaterów w serialu Supernatural. Na drugim miejscu znajduje się Sylar, postać z pierwszego serialu, jaki oglądałem w swoim życiu od początku do końca. Właśnie dzięki niemu zakochałem się w antagonistach. Serial Heroes opowiada historię ludzi z całego świata, którzy odkrywają w sobie nadprzyrodzone moce. Gabriel Gray, bo tak nazywa się postać, przed wstąpieniem na złą drogę jest nieszczególnie wyróżniającą się osobą. Zajmował się naprawą zegarków, a swój antagonistyczny przydomek wziął właśnie z marki zegarka Sylar. Nasz antagonista chciał być niezwykły.
Kiedy dowiedział się, że istnieją ludzie z supermocami, myślał, że jest jednym z nich. Jednak okazało się, że był tylko zwykłym szarym człowiekiem. W pewnym momencie zaprosił do siebie osobę, która posiadała telekinezę. Sylar zrozumiał wtedy, że wszystko mieści się w mózgu i postanowił zabić pierwszego superczłowieka oraz zjeść jego mózg. Tak, dobrze słyszeliście, antagonista ten zjada mózgi swoich ofiar. Po zjedzeniu pierwszego mózgu okazało się, że nabył moc swojej ofiary. Od tego momentu postanawiał zabijać każdego człowieka z supermocą i zjadać ich mózgi, by posiąść jak największą moc oraz być jak najbardziej niezwykły. Główny z protagonistów miał moc, która pozwalała absorbować moce innych superludzi w pobliżu, co w późniejszym czasie pozwoliło twórcom na pokazanie nam naprawdę super pojedynków między tymi dwoma postaciami. Antagonista ten nie znał miłosierdzia, używał swoich mocy do mordowania ludzi i superludzi. Swoje ofiary podtrzymywał przy życiu w momencie zjadania ich mózgów. Sylar jest inteligentny, brutalny i nie zna umiaru w swoim głodzie. Szkoda jednak, że serial przestał być produkowany po piątym sezonie z powodu strajków scenarzystów. Przez wiele, wiele lat postać ta była moim ulubionym antagonistą, aż do momentu pojawienia się numeru 1. Na pierwszym miejscu znajduje się Herr Starr z Preachera. Antagonista z niemieckimi korzeniami i niemieckim akcentem, który dzięki swojej inteligencji i brutalności zostaje liderem największej frakcji religijnej na świecie. Słuchają się go wszyscy liderzy na całym świecie, a także wnie świecie. Jedyną osobą potężniejszą od niego jest sam Bóg. Postać ta jest humorystyczna na swój własny sposób. Jako antagonista nie ma problemów z wymordowaniem całej wioski, a jego konflikt z głównym bohaterem jest dość osobisty. Nie mogę powiedzieć dużo. Herr Starr znajduje się na mojej osobistej liście antagonistów na pierwszym miejscu za całokształt. By odkryć jego potworność i humor, musicie obejrzeć całego Preachera, który jest naprawdę dobrym serialem i naprawdę z całego serduszka wam go polecam. To by było już wszystko w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, dajcie znać w komentarzach. Polecam wszystkie te 5 seriali, które przedstawiłem wam w tym odcinku. Nie wiem, czy dacie radę przebrnąć przez Supernaturala, ponieważ sam go jeszcze nie skończyłem. A ciągnę ten serial od 5 lat, ale Preachera i Heroesów musicie obejrzeć, jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o moich super antybohaterach. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i do następnego.